Cześć, słuchajcie, już niedługo zaczynamy kompleksowe szkolenie z cyberbezpieczeństwa oraz z bezpieczeństwa informacji dla Q A-ów, dla testerów, dla wszystkich specjalistów od jakości. Zaczynamy dwudziestego drugiego maja, czyli już niedługo, niebawem. W pierwszym dniu poznamy sobie, czym jest cyberbezpieczeństwo, poznamy sobie, czym jest bezpieczeństwo informacji. Wejdziemy, zrobimy taką solidną podstawę do bezpieczeństwa, do tego, jak dbać, jakie mamy normy, jakie mamy procedury, dobre praktyki, źródła i tak dalej. Później z czasem będziemy sobie wchodzić głębiej, wejdziemy sobie do narzędzi, będziemy sobie testować bezpieczeństwo, szukać podatności. Nauczymy się, jak wykonywać ocenę podatności w aplikacjach webowych. To szkolenie to jest cykl warsztatowy, to jest sześć spotkań po dwie godziny, czyli łącznie dwanaście godzin wspólnej nauki, ale od razu mówię, będzie dużo ćwiczeń, będzie dużo zadań domowych, będzie dużo pracy w grupach, ponieważ, no umówmy się, dwanaście godzin na poznanie cyberbezpieczeństwa to jest mało. Nie, nie oszukujmy, to jest malutko, więc będziemy to, e, przekładać również właśnie na ćwiczenia, na zadania domowe. I do tego szkolenia trzeba się też przygotować. To nie jest tak, że sobie, e, dokupisz dostęp i wejdziesz. To jest około pięć godzin nauki przed samym szkoleniem, żeby wejść na taki poziom zrozumienia, żebyśmy się później dobrze zrozumieli, żeby udało Ci się wyciągnąć z tego szkolenia jak najwięcej. Także zapisując się, dostaniesz materiały na około pięć godzin nauki, przystępujesz do nauki i później spotykamy się na warsztatach dwudziestego drugiego maja, pierwszy dzień warsztatowy, a później co tydzień w godzinach osiemnasta do dwudziestej, dwie godziny, sześć tygodni intensywnej nauki. Do tego pre, pre-party i after party, czyli takie opcjonalne dodatkowe spotkania, e, dzień wcześniej, czyli dwudziestego pierwszego maja i po zakończeniu całego cyklu warsztatowego. Jeżeli jesteś Q A-em, jeżeli jesteś testerem, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Będzie intensywnie, ale dzięki temu poznasz, czym jest bezpieczeństwo, nauczysz się, jak tworzyć dobre raporty, jak szukać podatności, dowiesz się, jakie są dobre praktyki cyberbezpieczeństwa oraz bezpieczeństwa informacji, ponieważ gdzieś pomiędzy opowiemy sobie też o I S O dwadzieścia siedem tysięcy zero zero jeden, opowiemy sobie o DORA, opowiemy sobie o N I S dwa, nawet o A I Actie, który gdzieś tam nadchodzi. Więc to wszystko, taki pełny pakiet, jak rozumieć bezpieczeństwo w web aplikacji. I taka chyba najważniejsza rzecz, to co wyróżnia to szkolenie, to nasze, te nasze spotkania nadchodzące, to zaczniemy sobie rozumieć to cyberbezpieczeństwo od pojęcia jak, czyli po co. Zapraszam Was bardzo serdecznie.